Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Myślę, że widzowie nie mogli zgadnąć.
No, na pewno, moi drodzy. Dziś z mistrzem Jarosławem zaprezentujemy Wam, jak obronić się w takiej życiowej sytuacji, moi drodzy, takiej sytuacji, która Was rzeczywiście może spotkać. Czyli, moi drodzy, siedząc na ławce, ale też, moi drodzy, pamiętajcie, że te obrony również gdzie zadziałają? Mistrzu, gdzie zadziałają? Na przykład jak siedzimy w samochodzie, siedzimy tak samo? Moi drodzy, czyli siedzisz w samochodzie, siedzisz w autobusie, siedzisz w jakimś środku lokomocji, czy też siedzisz na ławeczce, pamiętaj, że tu się nic nie zmienia. Poza drobnymi szczegółami te techniki są bardzo podobne. Także moi drodzy, dziś dosyć ciekawa lekcja. Zapraszam. Ok, moi drodzy, i oczywiście siedzę sobie na tej pięknej, interaktywnej ławeczce, moi drodzy, wyposażonej w panele solarne oraz ładowarkę do telefonu, mistrzu. Tak, jest ta ładowarka gdzieś podobno, przynajmniej ma być, moi drodzy. No ale nawet się świeci, mimo że słońca nie ma. Moi drodzy, ale popatrzcie, dosiada się do mnie ktoś, i to jest akurat mistrz Jarosław, moi drodzy, i zaczyna się problem, moi drodzy. Problem na przykład pierwszy to jest problem kolegi, czyli takiego cześć, przytulacza, moi drodzy, przytulacza. Moi drodzy, to jeszcze nie jest moment, w którym trzeba by było gościa trzasnąć, bo być może wypił za dużo, być może się mu jakaś melancholia włączyła, no ale z drugiej strony, moi drodzy, musimy pamiętać, że takie niby objęcie to może być natychmiast, moi drodzy, wykorzystane przez napastnika. Więc, moi drodzy, co zrobić w momencie, kiedy ktoś zaczyna was tak obejmować? Mistrzu, śmiało. Moi drodzy, podnieś rękę i powiedz: kolego, ale o co ci chodzi? Zobaczcie, nie w tym momencie staramy się nie eskalować tej sytuacji, dlatego że tak naprawdę my nie wiemy, czy rzeczywiście chce nas poklepać po ramieniu i taką ma kulturę bycia, czy może chce coś zrobić więcej. Więc nie eskalujmy. Zobaczmy. Popatrz, podnieś lekko rękę, odchyl się lekko, przytrzymaj tą rękę i tak, co jest kolego? Spójrz, w tym momencie kontroluję rękę mistrza Jarosława. I teraz, moi drodzy, gdyby w danym człowieku obudziła się jakaś zwierzęcy instynkt i chciał mnie na przykład palnąć, śmiało, to go możesz wrzucić do kwietnika, moi drodzy. <laughs>
A jak będzie blisko śmietnik,
To do śmietnika, moi drodzy. Czyli spójrzcie, odchylam się lekko, wchodzę tu, zobacz, i druga ręka od razu w pogotowiu. Zobacz, ta ręka jest tu kontrolowana. I teraz mistrzu, to spróbuj mnie objąć i od razu łatać. Hop. Tak. Moi drodzy, tu już nie było czasu na zabawę, dlatego że mistrz Jarosław nie chciał tylko mnie poklepać, czyli nie chciał poklepać i tak dalej, żeby sobie wejść tu, powiedzieć: hej kolego, spokojnie, tylko mistrz już od razu szedł do ataku, więc musiałem przejść, widzicie? I tu jest znowu ręka, kontrola. Jeśli chcę, zobaczcie, łapię rękę, łapię go za odzież i zobaczcie, przyciskam i głowa na niego i jest koniec. Jak, mistrzu? Czuć! No, <clears throat> moi drodzy, mistrz tu jest sommelierem, nie, przepraszam, kiperem, technik. <laughs> Technik kiper, moi drodzy, <laughs> tak bym to nazwał. Czyli, moi drodzy, zobaczcie.
na pewno ciężko wyjaśnić, jeżeli ktoś nie jest w danej sytuacji.
Spójrz, spójrz, zobacz.
Musicie spróbować, widzowie.
Bądź, o, coś takiego, popatrz. Hop, raz i tu już możesz skontrolować rękę. Oczywiście, jeżeli odczytasz ten atak jako coś niezbyt, to możesz od razu trzasnąć. Zobacz, czyli popatrz, hop, raz. Dlaczego się nie obroni? No bo ma rękę tu, zobaczcie, o tu.
Nawet bark jest ciężko.
Nawet bar, od razu łup. A jeżeli jest odsłonięty, zobaczcie, popatrzcie, hop, bum i bum, oj, przepraszam, i po kłopocie. Jeśli mało, dźwignia na łokieć, kolano i wychodzimy. Moi drodzy, no ale też może być, moi drodzy, co tu się nie dzieje? Monika, która <laughs> siedzi za kamerą, musi pokonywać murki, drzewka i choinki. Moi drodzy, ale też może się zdarzyć, że taki osobnik będzie chciał od razu Od razu, bez uprzedniej tej podejść i na przykład co? Dać to! Dać ci dzwona. Moi drodzy, co jest ważne w takiej sytuacji? Popatrz, ważne jest odchylić się. <laughs> Moi drodzy, zauważcie, nie widzieliście tego w kamerze, ale mistrz Jarosław zobaczył na swoje nogi, czyli zrozumiał, że tak naprawdę robię go w konia, czyli odsuwam się tylko i wyłącznie po to, żeby go skontrować, moi drodzy. Popatrzcie, czyli odsuwam się, uderzam. Popatrzcie, nawet jeśli nie możesz kopnąć wysoko, zobacz, raz, o! Cały nos? No. Tak, moi drodzy. No, mistrzu, pokaż się, że jesteś cały. Cały. No, moi drodzy, pamiętajcie, tak się wydaje, że te techniki to są takie mizerne i tak dalej, ale jak widzieliście, naprawdę trzeba uważać. W ostatniej chwili tam oderwałem, ale też mistrz Jarosław, bo zobaczcie, moi drodzy, jaki jest problem. Jeżeli ja go tu uderzę, zobaczcie, to on się mi pochyla. I wystarczy, że tylko wystawisz tą nogę na ulicy, nie musisz go strzelić tak, wiesz, jak masz ochraniacz na zawodach, wystarczy, że go tam pukniesz mocno i tak. Śmiało, mistrzu, ładuj się na mnie. Zobacz, trzymam się ławki. Po co się trzymam ławki? Dostał, idź dalej na mnie, mistrzu. Pa! I już stoję. I już mogę dalej uderzać. Mistrzu, może z drugiej strony? Popatrzcie, czyli idzie. Odchylam się. Po pierwsze, zobaczcie, widzicie? Odchylam się. Teraz zauważcie na jego nogi, czyli spójrzcie. Mistrz Jarosław idzie, hop, raz, hop, dwa. Już nie chcę, moi drodzy, drugi raz mistrza po nosie przejechać. Czyli, moi drodzy, zobaczcie, idzie z uderzeniem, hop, raz, brzuch akurat jest nastawiony. Widzisz, ja sobie tutaj przyjąłem wygodną pozycję, więc tu naprawdę można kopnąć. Już nie mówię o tym, że można sobie ładnie wziąć i zrobić coś takiego. No to co, mistrzu, próbujemy?
Ale to myślę, że to ostatnie to już wymaga czasu i
Tak, to już jest takie, wiecie, moi drodzy, na miniaturkę. <laughs> Ale moi drodzy, czasami, spójrzcie, raz, dwa, trzy. Jak, mistrzu? Próbuj coś.
Odklepałem za mistrza, moi drodzy. Czyli można.
Można. Jak ktoś się nie wyskłada w jednym momencie, to...
Tak. Także, moi drodzy, odchylam, atakuję nogi. Najpierw nogę tą lub nogę tą. Jedną lub drugą. Jeżeli zaatakujesz tu, gość może spaść też na ciebie. Bądź na to gotowy. Przygotuj swoje ręce. Hop. Po to, żeby przejąć kontrolę nad głową i w tym momencie... Tak. Tu muszę, moi drodzy, oprócz tego, że pokazuję, co się dzieje, <laughs> to muszę mocno asekurować mistrza Jarosława, ponieważ zobaczcie, wszystko, co jest dookoła mnie, tak naprawdę jest moim sprzymierzeńcem.
Tak? Ja też już miałem wizji, gdzie tu są kamienie.
Tak, tak, mistrzu, ja tutaj tak umiejętnie sterowałem twoją głową. Także zobaczcie, moi drodzy, podobnie jest z rękoma. Zobaczcie, hop, raz, widzicie? Jak, mistrzu?
O, tu to na pewno ktoś poczuje.
Popatrzcie, siedzę, więc nie muszę wysoko kopać. Hop, raz. No, popatrzcie, czyli odchylam się raz, dwa, hop. No i tu już popatrzcie, w tym momencie zaczynam wstawać, żeby uderzyć. Czyli co jest najważniejsze, moi drodzy? Najważniejsze to jest to, żeby odchylić się raz, drugi, trzeci. Mistrzu, jak?
I cały.
Cały. O, moi drodzy, ani mistrz, ani ławeczka nie ucierpieli. Moi drodzy,
Też staram się to pokazać w realnej sytuacji, bo to też inaczej wygląda, jak ja wiem, będę się bronił, bo to...
tak, tak, czekaj, mistrzu, masz tu włosa. Moi drodzy, tylko też, moi drodzy, czym mocniej mistrz próbuje atakować, tym na cięższą kontrę się nadziewa, dlatego no, musimy to tak wyważyć, żeby dla was to było w miarę dobre do oglądnięcia, żebyście widzieli, że to naprawdę działa.
Tak,
Ale moi drodzy, sytuacja, kiedy zapomnisz, nie dasz rady, nie masz czasu i ktoś już tu idzie z rękami, tak, zobacz, odchyl się i uderz. Jeżeli już ta noga nie poszła, uderz ręką. Myślicie, że to jest słabe? Raz. I tu popatrz, w tym momencie musisz złapać gościa za bety, wstać. Popatrz, hop. Spójrzcie, czyli idzie ręka, odchylam się, raz, dwa. Pyk, pyk, kopię. Moi drodzy, czyli ktoś powie, będę siedział przy kraju, już nie będę się miał gdzie odchylić. A gdzież tam? Zawsze się masz gdzie odchylić. Śmiało, mistrzu. Tak, właduj się we mnie. Tak, byś mnie chciał uderzyć, nie? Popatrzcie.
nie wiem, czy to jest dobre.
Tak.
Moi drodzy, zawsze się mam gdzie odchylić. Czyli zawsze muszę spowodować to, żeby mistrz żeby podszedł tymi nogami, które chce zaatakować, żeby się nachylił na mnie, nachylił się, tak, a tym samym odsłonił swój brzuch. Głową się nie martwcie, ręką się nie martwcie, bo spróbuj mi, mistrzu, tak, klepnąć w czoło. Tak, no śmiało. Tak, klepnij, naprawdę. Popatrzcie, widzicie, jak się odchylę, on musi być aż tu. No dobrze, no dobrze, powiecie, będzie bił w brzuch. Nie? Mistrzu? Tak. No. Moi drodzy, każde oderwanie ręki, spójrzcie, popatrzcie, moja noga ma krótko, moja noga ma krótko. Tu trzeba uważać, moi drodzy, bo jest przeprost kolana, tak, mistrzu? O. Już nie mówię, moi drodzy, o tym, że tu jest jajecznica. <laughs> Ale pamiętajcie, że w takiej szarpaninie, kiedy ktoś bardzo mocno idzie, to w jajka jest ciężko trafić. Lepiej celować tu, tu, gdziekolwiek, bo jak uderzysz w podbrzusze czy tu, ale tak same jajka ciężko, podbrzusze robi wystarczająco.
Myślę, że podbrzusze też już da robić.
Także moi drodzy, tak naprawdę zobaczcie, żeby mistrz uderzył, popatrzcie, musi się, popatrzcie, nachylić. Czyli mistrzu, jak odsuniesz się tak, żebym ja cię nie dostał nogami, popatrzcie, no to tak naprawdę nic się mi nie może wydarzyć. Moi drodzy, no i co? Ja nie wiem, co jeszcze może kopać. Może kopać boczne kopnięcie, moi drodzy. Wiatr wieje. Sorry, jak będzie szumiało. Będzie kopał boczne kopnięcie na twarz. No, nie sądzę, żeby się takie zdarzyło. No ale, moi drodzy, hop. No, albo w drugą, śmiało. Hop, odchylasz się. Kopiesz tą nogą, mistrzu, tą drugą. Hop, odchylasz się i tyle. Czyli zobaczcie, na ławce, tam gdzie jest mało miejsca, na fotelu, siadaj mistrz jako pasażer w samochodzie. Zobaczcie, no jest bardzo podobnie. Zaczyna mnie ktoś obejmować, hop, raz, wziąłem, tu samochód, pach, nie? Jeżeli mnie już złapał, hop, <laughs> uderzam. Moi drodzy, zauważcie, że nie spinam się. Popatrz, hop, raz, przepraszam cię mistrzu, i zobacz tu, mistrzu, ładuj. Zobacz, tu jest przecież miejsce, tak? No to teraz mistrzu śmiało mnie ściąg. Czyli zobaczcie, zaczyna mnie targać, ja więc wystawiam ręce tu, czyli uderzam w oczy, w dół głowa, tak? Jestem w aucie, więc mam mało miejsca, więc wsadzam jego głowę pod swoją pachę i mam spokój. No dobra, mistrzu, może w zęby byś mi chciał dać w aucie, jak myślisz?
Nie wiem, różnie, różnie pewnie mają.
No nie wiem, moi drodzy. No jak myślicie? Bum! No mógłby, nie? Jakiś pasażer. Moi drodzy, pamiętaj. Nie? Pamiętacie? Widzicie? Ta sama zasada. Popatrz.
Na pewno musi się
Tak, jak widzisz, że coś się dzieje, nie rób tak, bo dojdzie. Zrób hop, tu. Widzisz? Zobacz. Czyli w momencie, kiedy idzie, zobacz, podnieś rękę, złap za bety i działa. Jeżeli by ta ręka szła, hop, raz, dwa. No. Także moi drodzy, czegoś nam tu brakuje, mistrzu.
Czego?
No nie wiem, no siedzimy na ławce o suchej gębie. Nie wiem, czy to normalne.
Nie wiem, mistrzu, ale tam jest sklep.
W sensie ja mam lecieć? <laughs> No.
Kto młodszy?
No a właśnie, ja jestem młodszy, tak, masz rację, mistrzu, tak, zgadza, tu się zgodzę. No, moi drodzy, mam nadzieję, że te techniki dadzą wam taki obraz tego, jak możecie się bronić. To są techniki proste, łatwe, które nie wymagają wielkich takich treningów długich, aczkolwiek wymagają. Bez treningu, bez przećwiczenia tego nie zrobisz, więc naprawdę zalecam ci, żebyś sobie z kimś bliskim, pamiętajcie, uczcie się rodzinnie, czyli niech żona się umie obronić, niech twój syn, niech twoja córka też umieją pewne techniki z zakresu samoobrony, no bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie ich użyć, moi drodzy, a czasy są dosyć dziwne. I tym oto mrocznym akcentem, bo już wiatr wieje, będzie wam szumiało w tym mikrofonie. No, moi drodzy, taki mamy słaby mikrofon, że nie mamy systemu antyszumiącego, a królik został gdzieś tam w domu. Dzięki, mistrzu.
Dzięki. Na pewno dzisiaj dużo wiedzy.
Dużo wiedzy, no, moi drodzy. I tym oto akcentem siedzimy na ławce i czekamy. Może się dosiądzie ktoś trzeci i przyniesie cokolwiek. <laughs> Także moi drodzy, dzięki. Oczywiście miałem na myśli ciepłą herbatę w termosie.
Tak, długo nie posiedzimy.
Bo długo nie posiedzimy, bo jest zimno.
Tak.
No, także moi drodzy, dzięki i do zobaczenia.